Musisz na przykład pięć lat, to ci się szybko zleci i się przeprowadzi z powrotem,
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwudziestym dziewiątym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Dream Zone w tomie pierwszym Pół Człowiek. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zjawia się stary przyjaciel rodziny, coś tu nie gra, czego szuka robotek w Cleveland? dziewięć szesnaście. No to lecimy z tym koksem, musimy tu ogarnąć pewną sprawę. Stoisz między łóżkiem doktora Milston a mężczyznami, którzy właśnie wtargnęli do pokoju. Nie pozwól im skrzywdzić mojej mamy. Nie zostawić cię samej. Znasz doktora Pawłowskiego od lat, ale nigdy nie widziałeś go w takim stanie. Ruszcie się, ludzie. Lekceważąco macha ręką na lekarzy i pielęgniarki czekające na korytarzu. Szybko usuwają się z drogi. Koniec tego cyrku. Muszę go powstrzymać. Walcz. Starasz się wyglądać groźnie. Z zaskoczeniem zauważasz strach w oczach doktora Pawłowskiego. Nie zamierzam z tobą walczyć. Dopóki ja tu jestem, nikt nie zbliży się do tej kobiety. Posłuchaj, wiem, że ciężko to wszystko zrozumieć, ale wierz mi, Louise jest moją przyjaciółką. Pracujemy razem i nigdy bym jej nie skrzywdził. Odwracasz się do Jane, wygląda na równie zdezorientowaną co ty. Więc co pan tu robi? Doktor Pawłowski podaje Jane teczkę, a ona zaczyna ją przeglądać. To karta twojej mamy, jest tu wszystko, co szpital o niej wie. Pozwolicie mi ją przeczytać? To kopia dla ciebie. Arkusze z tyłu zawierają szczegółowy plan jej powrotu do zdrowia. Nigdy nie chcieliśmy jej odłączyć i jak to ujęłaś, nieinformowanie cię było błędem i obiecuję, że naprawimy tę sytuację. Przypominam tylko, że mam filmik gotowy do udostępnienia. Ujawnia was, ujawnią was wszystkich. Zatrzymaj go. Jeśli poczujesz się przez to lepiej, jeśli cię zawiedziemy, opublikujesz go. Więc co teraz? Logos będzie nadal pokrywać wszystkie koszty związane z leczeniem i będziemy czekać, aż doktor Milston się obudzi. Wiele jej zawdzięczamy. Po co przyszedł pan z ochroniarzami? Doktor Pawłowski patrzy za siebie, jakby zapomniał, że ktoś za nim stoi. No tak, ja chciałem mieć pewność, że mnie wysłuchacie. Cieszę się, że doszliśmy do porozumienia. Wszyscy opuszczają salę, żeby doktor Milston miała ciszę i spokój.
Pół albo na trzy.
Stoicie przed szpitalem, Jane przytula się do ciebie.
Mówię, tyle może.
Udało ci się.
Cztery.
Tobie też, zrobiliśmy to razem.
Dobrą zupę.
Jane odchyla się i patrzy ci w oczy. Nie, to wszystko dzięki tobie. Mnie nie chcieli słuchać, to ty ich przekonałeś. Całe szczęście, że znam doktora Pawłowskiego i nie zgodziłby się, żeby traktowali w ten sposób swojego przyjaciela.
Dzisiaj zrobiliśmy.
To kłamca, to on mi powiedział, że chcą ją odłączyć. Dlaczego mieliby chcieć jej śmierci?
To jeszcze na jutro to
Sama zadaję sobie to pytanie.
Ale zrobiłam fasolkę.
Chciałbym znać odpowiedź. Już wystarczająco mi dziś pomogłeś. Spędzę trochę czasu z mamą.
Półką trochę od fasolki.
Jane całuje cię w policzek i wraca do budynku. Po konfrontacji z lekarzami jesteś wykończony psychicznie. Czujesz lekkie zawroty głowy, gdy starasz się uspokoić na świeżym powietrzu.
Czego ja mówię?
Doktor Pawłowski? Lekarz wykrzykuje polecenia od, do sanitar, polecenia do sanitariuszy ładujących ciężarówkę.
Tylko kapustę.
Dobra, mamy jeszcze jeden załadunek pudeł. Radzę się śpieszyć, jeśli chcecie iść dzisiaj spać. Co oni robią? Podchodzisz do ciężarówki, upewniając się, że nikt cię nie widzi. Muszę coś zrobić. Zrób zdjęcie ciężarówki. Wyciągasz telefon i robisz zdjęcie ciężarówki razem z tablicą rejestracyjną.
Co?
Nie wiem czemu, ale czuję się teraz lepiej.
Jaką?
Chowasz telefon i podchodzisz do tyłu ciężarówki. Mogliby zniszczyć mi telefon. Masz wrażenie, jakbyś pakował się w ręce porywaczy, gdy zaczynasz wspinać się na tył ciężarówki. Widzisz łóżko, nad którym rozwieszono plandekę.
No bo to jeszcze robotę.
Będę miał kłopoty. Poluzowujesz brezent i wciskasz się przez szczelinę, próbując się ukryć. Słyszysz zbliżające się głosy, ale raczej nikt nie widział, że wszedłeś do środka. Poluzowałeś. Na zewnątrz robi się już ciemno, naciągasz na siebie plandekę. Sam nie wiesz, o co się właśnie opierasz w plątaninie metalowych części. Ale tu niewygodnie, coś mi się wbija w plecy. Czujesz, że drzwi otwierają się i zamykają, rozlega się warkot silnika.
Rozpoczęcie.
Nie mogę się już wycofać.
No, no, no dobra, no ale to
W momencie, gdy ciężarówka rusza, luźny, wyszczerbiony kawałek metalu uderza cię w głowę. Samochód trzęsie się, a z każdym wybojem coś na ciebie spada.
Co ja się wpakowałem?
No dobra, ale we wtorek to już będzie normalna szkoła.
Głupi pomysł. Co ja sobie myślałem?
Co?
Krzyczysz, gdy go śruba odbija się od twojej głowy. To miał być dobry pomysł.
No.
Jak tylko dotrą do celu, gdziekolwiek jadą, na pewno podniosą plandekę.
We wtorek przyjdzie, nie?
Już po mnie. Ciężarówka jedzie przez miasto, a ty zaczynasz coraz bardziej panikować.
A, a jakiś plan już masz?
Samochód zatrzymuje się, a ty cierpliwie czekasz, aż usłyszysz wysiadających z niej mężczyzn.
No dobra, to słuchaj, możesz, to, który, to go przyprowadzisz
Nie idźcie na to, błagam. Serce bije ci jak szalone, gdy mężczyźni wchodzą na tę ciężarówki. Słyszysz, że ktoś pyta, czy mają zrobić rozładunek.
i, i, i ten, y, niech go przy, przyjdzie i zabierze później Maciek.
Nie, to może zaczekać. Kroki oddalają się, odchylasz z ulgą. Zdejmujesz plandekę i próbujesz ustawić ją z powrotem we właściwej pozycji.
No, bo wiesz, bo ja tu będę miała robotę.
Tak jest, chyba dobrze.
No.
O kurde, ale strasznie.
No dobra, no to
Rozglądasz się dookoła i jesteś pewien, że właśnie trafiłeś do sekretnego laboratorium, o którym mówił Kane.
nara. No kurwa, widzisz, no.
Nikt nie może mnie przyłapać. Z zewnątrz budynek wygląda na zwykłą firmę, ale skoro jest tu doktor Pawłowski, na pewno kryje się w nim coś więcej.
Tak. Tak, ale zobacz, zobacz,
Wzdłuż ogrodzenia ustawiono skrzynię, a w najbliższym budynku widzisz otwarte drzwi. Muszę się dowiedzieć, co się tu dzieje. Otwórz skrzynię. Szkoda, że nie mam łomu. Mamroczesz do siebie, próbując otworzyć którąś ze skrzyń. Sprawdzasz pokrywy, jedna z nich jest otwarta. Bingo. Zdejmujesz pokrywę i kładziesz obok. Kable na pewno są potrzebne przy konstrukcji robotów. Wzdychasz do siebie, zakładając pokrywę z powrotem. Może Kane ma wybujałą wyobraźnię. To miejsce wygląda jak zwykła fabryka. Nie chcesz się jeszcze poddać, ale jesteś trochę rozczarowany, że nie znalazłeś w skrzyniach nic ciekawszego. Kierujesz się w stronę otwartych drzwi. Zatrzymujesz się na skraju drzwi. Muszę tam wejść i dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi. Słyszysz czyjeś głosy wewnątrz budynku, wnioskujesz, że rozmówcy są dosyć daleko. Wchodzę. Wsuwasz głowę przez drzwi i rozglądasz się. Droga wolna. Kierujesz się korytarzem w stronę głosów, nadal nie słyszysz dokładnie, o czym rozmawiają. Trafiasz do sali, w której starszy mężczyzna w fartuchu laboratoryjnym zwraca się do niewielkiej grupy mężczyzn również w fartuchach. Wszyscy w pomieszczeniu są zwróceni w drugą stronę, więc decydujesz się obserwować spotkanie.
Lecimy dalej. Starszy mężczyzna prosi doktora Pawłowskiego na środek. Dziękuję, doktorze Bur. Jestem bardzo podekscytowany naszym spotkaniem. Chętnie porozmawiam z państwem na temat naszych postępów. Musisz pozostać w ukryciu, ale desperacko chcesz usłyszeć, co ma do powiedzenia doktor Pawłowski. Wiem, że przyjechali państwo, aby zobaczyć nasze roboty, ale niestety nie mamy żadnych w tym obiekcie. Po pomieszczeniu rozchodzi się pomruk rozczarowania. Nasze roboty są wypuszczone, żyją własnym życiem w tym pięknym mieście. Mimo że nie są ludźmi, opracowany przez nas system pozwala im reagować na świat w taki sam sposób jak my wszyscy. Inżynierowie, którzy skonstruowali roboty, wbudowali im najnowszej generacji sztuczną inteligencję. Jest to program, który reaguje na świat w taki sam sposób jak ludzki mózg.
No jak na dwa razy?
Dlatego ich roboty są tak autentyczne. Będą samoświadome o świecie. O tej porze będą działały, a o porze świtowej będą samoświadome widzowie. Więc pamiętajcie, roboty to roboty, a ludzie to ludzie. Myślą i uczą się. Jestem pewien, że nadejdzie czas, kiedy będziemy mogli uczyć się także od nich. Każdy i każda z nich posiada swoją tak zwaną czarną skrzynkę, dzięki której będziemy w stanie przeanalizować i zrozumieć ich życie. Fala szeptów przetacza się przez tłum. Jednak zanim przejdziemy do omówienia kolejnych kwestii, chciałbym podkreślić jedną rzecz. Nasze roboty żyją swoim własnym prawdziwym życiem. Ktoś z publiczności zadaje pytanie o czarne skrzynki, ale nie słyszysz, o co dokładnie chodzi. Czarna skrzynka rejestruje każdą myśl i wszystkie informacje, które roboty zbierają w ciągu swojego życia. Opracowanie każdego z nich zajmie naszym naukowcom sporo czasu. Pozostajesz w ukryciu, ale widzisz światło bijące od wyświetlanych slajdów.
Ona go
Muszę to zobaczyć na własne oczy. Podejdź bliżej.
roboty, bo jak idzie.
Na tyle pomieszczenia jest ciemno, podchodzisz bliżej, żeby lepiej przyjrzeć się doktorowi Pawłowskiemu. Każda skrzynka będzie zawierała więcej informacji niż jesteśmy w stanie przetworzyć w ciągu całego naszego życia, ale pracujemy nad programem analitycznym, który pomoże to podsumować. W tym celu stworzyliśmy procesory, które będą kodować ważne decyzje. Na ekranie za doktorem Pawłowskim wyświetlane są zdjęcia robotów. Rozpoznajesz dziewczynę ze szpitala. Kilka innych zdjęć wydaje się także bardzo znajomych. To zmieni nie tylko sposób, w jaki konstruujemy roboty, ale także postrzeganie edukacji, rodzicielstwa i opieki zdrowotnej. Zamierzamy zakończyć debatę o tym, co wpływa na zachowanie naszych dzieci. Będziemy dokładnie wiedzieć, jaki wpływ na rozwijający się mózg ma przykładowo brutalna gra komputerowa. Emily?
Nieświadomie wypowiadasz to na głos, gdy widzisz jej twarz na ekranie za doktorem Pawłowskim. Pędzisz z powrotem do swojej kryjówki, mimo że nikt nie usłyszał twojego wybuchu. Nie brałem udziału w projekcie F G szesnaście, ale wiem, że okazał się sukcesem. Czytamy dalej. Jest w tej nazwie coś, co cię przeraża. Brzmi tak zimno. Mam nadzieję, że nie nadali Emily równie okropnego imienia. To właściwie tyle, jeśli chodzi o podsumowanie naszego sprawozdania z postępów. Doktor Pawłowski dziękuję zebranym za uwagę, wtedy dociera do ciebie, że musisz się stamtąd wynosić. Ostrożnie wychodzisz z sali, gdy tylko docierasz do korytarza, słyszysz ludzi poruszających się po całym budynku. Sprawdzasz kilka klamek, w któr w końcu natrafiasz na otwarte drzwi i wślizgujesz się do środka. Ale to będzie ciekawe. Chcesz zapalić światło, ale w drzwiach jest szyba, więc mogłoby to zwrócić czyjąś uwagę. Szkoda, że nie widzę, gdzie jestem. Wpadasz na krzesło obrotowe, widzisz zarys monitora, ale nie zauważasz komputera. Auć. Krzyczysz szeptem, gdy twoje kolano znajduje komputer za ciebie. Włączasz go, a monitor oświetla się. Nazwa Logos pojawia się na ekranie. Doktor Milston tu pracowała i chcieli ją zabić. Zdajesz sobie sprawę, że musisz być bardziej ostrożny. Na ekranie pojawia się okno z prośbą o hasło. Czyli te roboty będą mogły żyć własnym życiem. Po południu będą musiały przejść, przejść etap kontroli, a o porze rannej, o świcie będą samoświadome. Nie będę zgadywać, pewnie jest tylko kilka prób. Więc pamiętajcie widzowie, roboty to roboty, a ludzie to ludzie. I po prostu nie zadawajcie głupich pytań, bo to jest bardzo ważne o życiu takich czy takich stworzeń. Przeszukaj biurko. Dobra. Zaczynasz ostrożnie otwierać szuflady, ale nie ma w nich nic ciekawego. Tylko trzy długopisy. Ktokolwiek pracuje w tym biurze, nie wykonuje zbyt dużo papierkowej roboty, szuflady są puste. Na biurku leży kilka rzeczy, ale nic, co mogłoby ci pomóc. Szkoda, że nie znam się na komputerach. Ano, tylko doktor Pawłowski się na tym zna, więc no. Próbujesz wymyślić jakiś sposób na obejście zapory dostępu bez użycia hasła. Może są jakieś tylne drzwi w zabezpieczeniach systemu? Szkoda, że nie ma tu Kane'a.
Słyszysz ludzi przechodzących obok biura, w którym jesteś. Skoro nie możesz wyjść równie dobrze, możesz próbować dalej. Mija trzydzieści minut, a tobie wciąż nie udaje się nic osiągnąć. Jesteś tak sfrustrowany, że uderzasz w monitor. Dźwięk uderzenia nie jest głośny, słychać tylko lekki brzęk. Zauważasz, że na biurko spadła karteczka samoprzylepna. To zdecydowanie wygląda na hasło. Brawo, geniuszu! Śmiejesz się do siebie, patrząc na hasło zapisane na, małe, na małej żółtej karteczce. To bardzo w stylu mojego taty. Twój tata robi dokładnie to samo z hasłem do swojego komputera w domu. Zszedłem już tak daleko, że... Zaszedłem już tak daleko, że nie mogę się wycofać. Przepisujesz Letum siedemset pięćdziesiąt dziewięć z karteczki, którą znalazłeś. Udało się. Hasło było dobre i poprawne. To teraz lecimy dalej. Przeglądasz otwarte okna na pasku zadań. Jedna z kart to jakiś serwis muzyczny, druga to plik tekstowy zatytułowany Kodeks etyki robotów. W pliku opisano okoliczności, w których zezwala się użycie polecenia o nazwie Letum siedemset pięćdziesiąt dziewięć. To musi być wyłącznik awaryjny. Można go zastosować w przypadku, gdy robot usiłuje lub skrzywdzić, usiłuje lub skrzywdzić człowieka. Lub też może być samoświadome o tej porze. Albo po prostu może wykorzystać tą okazję, podszyć się pod człowieka, żeby ten go słuchał, bo to jest robot do kochania, a nie jakaś kochająca cię osoba. I tyle. To chyba dobrze, że mają konkretne zasady. Na pulpicie otwarte są też inne okna, wyglądają kusząco. Które okno powinienem otworzyć najpierw? Arkusz kalkulacyjny. Niech będzie to. Otwierasz arkusz kalkulacyjny, ale są tam tylko losowe słowa. Złość, uderz, zablokuj, defekt, ból. Czytasz kolejne rzędy słów, ale są równie bez sensu jak ten pierwszy. Czyli są tu listy emocji i jakieś przypadkowe słowa. Chyba po prostu nie rozumiem robotyki. Przewijasz na dół stronę i zamykasz okno. To bez sensu. Ciekawe, co dalej wymyślili. Może opracowali nowy system, w którym roboty z firmy Logos będą mogły być samoświadome albo po prostu obudzą się o tej porze, żeby służyć innym. Przeglądasz inne okna, jedno przyciąga twój wzrok. Jest to samouczek sterowania robotem. Ten, kto tu pracuje, tworzy poradnik usuwania błędów. Albo po prostu roboty skonstruowały to, żeby mieć jakiekolwiek emocje.
Bo nie wiedziałem, że roboty mają emocje, że mogą kochać albo być kochane i tyle. Jesteś pewien, że patrzysz właśnie na backend, czyli we wnętrze programu. Wygląda na to, że jest przeznaczony dla pracowników Logos. Przeglądasz otwartą stronę. Zmianę usposobienia robota w stosunku do człowieka można przeprowadzić za pomocą polecenia Caritas osiemset sześćdziesiąt trzy. Otworzyć się menu, które pozwala na dostosowanie panelu miłości w centrum przetwarzania sztucznej inteligencji. Twoje serce pęka. Jak mam się dowiedzieć, czy ktoś zrobił tak z Emily? A teraz widzowie, słuchajcie, mam pytanie. Dlaczego system robotów jest inteligentny o tej porze samoświadomości? Bo dlatego, że chcą być wśród innych ludzi i zwiększyć przyczepność ich działań, żeby pokazać, jakie są naprawdę dobre i samouczne. I to dlatego opracowały ten system Logos, żeby po prostu przetwarzać dane i informacje na temat tego, co różni ludzie robią albo z czego chcą żyć i tyle. Ale to wcale nie sugeruje, albo po prostu nie z tego, co chcą żyć. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi, widzowie. Chodzi o to, że roboty są po prostu ludźmi podobnymi do nas, tylko są inaczej naprawione i skonstruowane. A po prostu odpowiadając na pytanie, to powiem tak. Roboty są dobre i powinny być pomocne. I tyle. Ale to wcale nie sugeruje, że to jedyny sposób, by robot się zakochał.
Teraz do Izbicy nie
Czytasz sekcję dotyczącą ustawień miłości, ale nigdzie nie wspomniano o przypadku, w którym robot zakochuje się sam z siebie.
zimy nie pojadę.
Właściwie nigdy nie wyznaliśmy sobie miłości.
Przyjechał Jurek
Sekcja kończy się stwierdzeniem, że w dowolnym momencie możesz zastąpić funkcję miłością inną. Miłość i każda inna ludzka aktywność to znaczy to tylko zachodzące w naszych mózgach reakcje chemiczne. Dlaczego w przypadku robotów miałoby być inaczej? Bo dlatego, że one potrafią też kochać jak ludzie. Słowa kluczowe.
musiała jechać.
Czytasz nagłówek kolejnej strony, brzmi intrygująco. Przepnij system tej funkcji robota i odwróć polecenie miłości za pomocą czterech słów kluczowych. Lotos, świt, miłość, powitanie.
Do Poznania i z Poznania.
Skanujesz wzrokiem do końca strony, aż docierasz do sekcji o przyjaźni.
Ja mam na
Resetowanie parametrów przyjaźni może sprawić, że robot stanie się służącym. Użyj słów kluczowych. Fale, granit, niebo, bramka. Wychodzi na to, że słowa kluczowe mogą zmienić stosunek robota do osoby, której je wymówi i każdej innej, także mogę użyć tego na Dawidzie. Brzmi to dosyć drastycznie, ale czemu nie?
Słyszysz kroki tuż za drzwiami, na wszelki wypadek chowasz się pod biurkiem. Jasna cholera. Zamierasz z przerażenia, gdy drzwi się otwierają, słyszysz, że ktoś narzeka na temat pozostawiania włączonych komputerów na całą noc. Prawie dotyka cię ręką, gdy wciska przycisk, aby włączyć komputer. Po chwili wychodzi z pokoju. O mały włos. Muszę się stąd wydostać. Wstajesz i rozciągasz plecy, tracisz równowagę i wpadasz na komputer, który stoi za tobą. Jednak ten pokój jest większy niż myślałem. Przy jednej ze ścian pokoju znajduje się blat, a na środku stoi duży stół warsztatowy. Szkoda, że nie mogę włączyć światła i porządnie się rozejrzeć. Patrzysz na stół warsztatowy, leży na nim pełno różnych narzędzi i skrawków materiałów. To teczka z podpisem Emily. Desperacko starasz się nie patrzeć w tym kierunku. Wiem o niej wystarczająco dużo. Twoje ręce mimowolnie sięgają po teczkę. Muszę dokładnie przeszukać to biurko. Przejrzyj teczkę. Ryzykuję, bo bez ryzyka nie ma nagrody, widzowie. Otwierasz teczkę, na pierwszej stronie widzisz zdjęcie nagi Emily. To tylko anatomia, ale jednak. Przeglądasz kilka zdjęć nagi Emily i nie możesz oderwać wzroku od jej jędrnych piersi. Starasz się przekonać, że to wcale nie jest seksowne. Twój penis ma jednak inne zdanie i mocno napiera na spodnie. Muszę to odłożyć. Starasz się nie patrzeć, ale to silniejsze od ciebie jest idealna. Szkoda, że nie ma jej przy mnie. Zaczynasz się zastanawiać, co powiedziałaby Emily, gdyby przyłapała cię na czytaniu tych dokumentów. To okropne, muszę natychmiast przestać. Wracasz do zdjęcia całkowicie nagiej Emily. Spłonę za to w piekle. Ponownie przewracasz stronę, a twoje serce bije coraz szybciej. Chcesz odłożyć teczkę, na, teczkę, ale musisz znaleźć coś przydatnego, co uzasadniłoby twoją perwersję. Odwracasz ostatnie zdjęcie i wreszcie docierasz do danych. A więc jest modelem F G siedemnaście, zaprojektowanym jako odpowiednik F G szesnaście. Znasz tę nazwę ze spotkania, masz nadzieję, że odpowiednik nie oznacza tego, co myślisz. Zaprojektowali ją jako dziewczynę z sąsiedztwa. Czytasz całą stronę, to wszystko ma sens i jest idealną dziewczyną sąsiedztwa. Odwracasz stronę i trafiasz na zdjęcie wszystkich organów Emily. Następne zdjęcie przedstawia Emily spacerującą po Main Street. To jej oczy przyciągają twoją uwagę. Rzucasz teczkę na stół i odchodzisz od niego, ale masz ochotę znów ją otworzyć. Nie mogę być w pobliżu tej teczki, muszę stąd iść.
Cofasz się i wpadasz na ścianę. Na ścianie za tobą wisi kilka dyplomów i zdjęć oprawionych w ramki. Jedno z nich przedstawia mężczyznę stojącego z chłopakiem, który wygląda dokładnie tak jak ty. A drugi wygląda zupełnie jak wędkarz, który łowi ryby. Albo coś takiego. Tata i to ja. Jest na to tylko jedno wyjaśnienie, ale nie dopuszczasz do siebie tej myśli. Muszę się upewnić. Przejrzyj szafkę na akta. Otwierasz szafkę na akta i znajdujesz papiery z nazwiskiem twojego taty. Nie, to nie może być prawda. Na jednej z kartek znajduje się odniesienie do specjalnej strefy teksto- testowej, a adres to twój dom. Tata nigdy nie pracuje w domu. Zaczynasz się zastanawiać, co oznacza strefa testowa. Kolejny arkusz zawiera szczegóły dotyczące twojego pobytu w szpitalu. Po co Logosowi moja dokumentacja medyczna? Dlaczego tata ją tu trzyma? Nie wiem, być może ją zostawił podczas swojej nieobecności w pracy albo się spóźnił. Masz do taty milion pytań, ale nie możesz ich zadać. Jeśli twój ojciec dowie się, że poszedłeś do laboratorium, oboje możecie być w niebezpieczeństwie. Kim ty jesteś, tato? Znalazłeś ostateczny dowód na to, że twój ojciec pracuje dla tej firmy, jesteś zdruzgotany. Odwracasz się do ściany, widzisz oprawiony w ramkę certyfikat z nazwiskiem twojego taty. Obok tego jest jego dyplom. Muszę wrócić z powrotem do ciężarówki. Masz nadzieję, że doktor Pawłowski jeszcze nie pojechał. Wychylasz się za drzwi, droga wolna, zastanawiasz się nad dokładniejszym przeszukaniem gabinetu twojego taty. Powinienem już iść. No idź, idź. Krzyżyk na drogę, życzę ci powodzenia. Zamykasz za sobą drzwi i biegniesz przez korytarz, żeby nikt cię czasem nie zauważył. Ale nie, nikt go nie zauważył, tylko przeglądał jakieś tam akta, żeby dowiedzieć się więcej i mieć więcej informacji na ten temat. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z gry Dream Zone, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co? Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć pa, narka, papa, elo, eluwina, papa. Dobranoc, mordę.